A jak.
Dobra,
Ale czy ja mam taką
Jazda.
czekaj, czekaj, ja, du ja dużo to zrobię.
płaską dupę?
B jak.
Bandyta! Dziary na pury!
C jak.
Ola!
D jak.
Dobra, dawaj tego fikoła.
E jak.
N'Golo Kante, je suis putain de tupę, dentro intro Kante, N'Golo, N'Golo Kante.
Wiecie co?
F jak.
Fo- ten Fortnite jest tak naprawdę tą grą, która nas w jakimś tam stopniu lekko wybiła na tym YouTubie.
G jak.
Go palcem i zacznie działać, nie? I dotknęłam router i tak patrzę, a zaczęły mi się świecić wszystkie zielone ten, no nie? Wiecie, te wskaźniki, że, że jest wszystko.
H jak.
Hantle! Daj mnie hantle przynieś, szybko hantle przynieś!
Wezmę ci tą małą, żebyś się nie... O Jezu!
Przyniesiesz?
Nie!
I jak.
Izuna number one!
J jak.
Jazda.
K jak.
Kurwa!
Kara, ale...
Piotrek, czemu mi kradniesz rzeczy? To są, to jest, to jest mój ten, moja, moja pula.
Boże!
L jak.
Lama.
M jak.
Mikołaj.
N jak.
Nie ma mowy.
O jak.
Oddajcie mi Tosia!
P jak.
Pasta?
Pasta.
O, pasta, pasta.
E...
R jak.
Rumuński debil, a czy delfin, sorry.
S jak.
Spartan Rage!
T jak.
Tak, taborecik to tak samo działa.
U jak.
Utkaj pingwina!
W jak.
Waleczna.
Z jak.
Zostawcie łapeczkę w górę. Nie...
O nie!
Nie.